Cześć wszystkim. W ten sobotni piękny dzionek, południe nasze mroźne, śnieżne.
Znowu to białe kurestwo spadło w nocy.
Dzisiaj pokażę Wam auto, które można powiedzieć w 2025 roku nie ma nic, a i tak bardzo wiele ludzi go chce. Nie ma nic, to znaczy nie ma klimatyzacji, nie ma ogrzewanych siedzeń, nie ma, nie no, ma wspomaganie kierownicy, tak? Nie ma podgrzewanej tylnej szyby, nie ma skóry, nie ma alkantary,
Nikogo nie ma.
ale za to jest zarąbisty, po prostu jest zarąbisty. Co ma ten samochód? Ma 6,5 litrowego diesla, który ma 150 koni i to w zupełności wystarcza. To jest pierwszy samochód amerykański, w którym w ogóle nie chodzi o prędkość. Dźwięk z V8 dieslowskiej zarąbisty, ale w tym aucie nie chodzi o prędkość. Także 6,5 litrowy, jak już powiedziałem, diesel, który ma 150 koni. Teraz go Wam pokażę. Maskę otwiera się od zewnątrz, nie trzeba od środka tego robić. Niestety dzisiaj jestem sam, nie ma ze mną Pawła, więc muszę sam sobie poradzić, ale po prostu otwieramy z jednej i z drugiej strony dwa uchwyty trzymające tą maskę. Tu mamy specjalne wycięcie i dźwigamy maskę relatywnie lekką do góry. No i co tutaj widzimy? Widzimy chłodnicę. Nie ma chłodnicy klimatyzacji, bo tu nie ma klimatyzacji. I piękny 6,5 litrowy dieselek V8. Chodzi to przepięknie, o czym się za chwilę w filmie przekonacie. Co to jest? Wiele ludzi mówi, że ten samochód nazywa się Hummer. Otóż nie. Hummer to była wersja H1, wersja osobowa, która limitowana była bodajże do 500 sztuk. Natomiast to się nazywa dokładnie HMMWV.
A jak kłamiesz, to będzie wpierdol.
Już Wam odczytam, jak to się nazywało. High Mobility Multipurpose Wheeled Vehicle, czyli wielozadaniowy pojazd kołowy o wysokiej mobilności. No i właściwie nazwa tego auta, nazwa tego pojazdu wyjaśnia wszystko. Wielozadaniowy, dlaczego? Dlatego, że naprawdę, naprawdę zabudowy, tylko chyba ludzka wyobraźnia ogranicza nas, co można z tego auta zrobić. Dlatego wielozadaniowy. I dlaczego Może tutaj być karetka, to może być wóz łączności, to może być wóz dowodzenia, może być wóz transportowy. No jakby wszystko. A teraz Wam pokażemy, jak on jest po prostu skonstruowany i dlaczego jest tak genialny. Wielozadaniowość tego auta to pokażę Wam w środku, jak można tą przestrzeń zagospodarować. Natomiast o wysokiej mobilności jest też w nazwie mowa. No jest to auto wysokie, ma wielkie, olbrzymie koła, które naprawdę dają radę w terenie. W ogóle cały ten samochód, zobaczcie, te koła są równo z przodem, także on może tutaj pod pionową jakąś przeszkodę podjechać. Tylny zwis niewiele dłuższy, troszeczkę dosłownie dłuższy, ale też te koła są praktycznie na krawędziach pojazdu z czterech stron. Wygląda to ciekawie. Auto jest dosyć duże, chociaż było dużo większe w 90. latach, jak zostało wypuszczone, jak zostało wyprodukowane. To jest bodajże model z 95 roku. Dzisiaj nasze samochody ogólnie tak urosły, że wielkość tego pojazdu już tak nie przeraża, jak to było jeszcze lat temu 20 czy 30. Dlaczego jest ten samochód tak wielozadaniowy i tak, jakie ma możliwości terenowe? Otóż jest to pojazd stricte wojskowy. To jest samochód z przeznaczeniem dla wojska i wszystkie rozwiązania, jakie tutaj są zastosowane, są rozwiązaniami przede wszystkim praktycznymi. To nie jest auto nastawione na komfort w żadnym stopniu. To jest auto nastawione na to, żeby było praktyczne i do wykorzystania w polu walki. Łącznie z tym nawet, że hamulce tutaj, gdy auto będzie w terenie, żeby się nam nie zapychały, nie niszczyły przy kołach, hamulce, tarcze hamulcowe są od środka na wale. Tutaj będzie widać, chodź tutaj z tej strony, tam widać tarczę hamulcową. Tam, o, tam, tam, o, tam. Tam jest kawałek tarczy hamulcowej. Tam są hamulce z jednej, z drugiej strony. Nie przy kole, tylko na środku. Dlaczego? Dlatego, że tu może się napchać błoto, tu mogą te hamulce przestać działać i tak dalej. Tam mamy do wszystkiego dużo łatwiejszy dostęp. Widać, że auto było w terenie, bo tu nawet jakieś tam patyki się nam jeszcze dostały. Konstrukcja auta jest nie do zdarcia i uważam to za jego największy, największy plus. Po prostu ten samochód wszędzie potrafi wjechać i zewsząd wyjechać dzięki swoim napędom. Co ma? Ma trzybiegową automatyczną skrzynię biegów, więc nie oszukujmy się, ale to auto przy jeździe po asfalcie i tak dalej jest głośne, Niekoniecznie, no tak jak już mówiłem, nie jest komfortowe, bo nie jest nastawione na komfort. Na pewno jest głośne, na pewno nie jest szybkie, ale nie o to w tym aucie chodzi. Tutaj największą radochę mamy wjeżdżając w teren, zjeżdżając z dróg utwardzonych i bawiąc się w tym terenie. No genialne. Słuchajcie, ja nie jestem fanem jazd terenowych. Jak wsiadam do tego auta, a pierwszy kontakt z Hummerem, czy z HMMWV, popularnie mówionym Hummerem, miałem w 2004 roku i już wtedy to auto zrobiło na mnie piorunujące wręcz wrażenie. Chodźcie do środka, pokażę Wam, jak tam się wszystko prezentuje. Dobra, słuchajcie, zacznijmy od drzwi. Drzwi to bardzo głośne słowo. To jest taka konstrukcja metalowa z materiałem, ale zobaczcie, nawet ma otwierane okno <laughs> na zamek, bo na zamek, ale możemy sobie otworzyć tutaj okno i wyjrzeć albo pomachać komuś ręką. Jak będzie jakiś znajomy jechał, to szybko otwieramy zamek błyskawiczny, pomachamy komuś ręką, zwłaszcza jak jest minus 5 na dworze. Po czym, tak jak widzicie, szybko, sprawnie zamykamy to okno, żeby nam w czasie jazdy nie wiało do środka. Natomiast tu co mamy? 4 fotele? Krzesła? Nie, miejsca siedzące. 4 miejsca siedzące i olbrzymie miejsce na środku, jak widać, można by było powiedzieć, przestrzeń kompletnie niewykorzystana, ale to jest naprawdę pomyślana rzecz, dlatego że HMMWV już na etapie projektowania, projektanci jakby pomyśleli o tym, że Amerykanie, jak wiemy, nigdy nie zostawiają nikogo na polu walki. To jest miejsce przeznaczone do przewozu jakiegokolwiek rannego. Tam od tyłu przez pakę wsuwamy tutaj nosze i nawet lekarz jadący obok może się już potencjalnym pacjentem zajmować. Genialne w swojej prostocie. Dach tak samo płócienny, teraz trochę wisi, bo mamy na górze śnieg, bo jak widzicie zimowa aura nas dopadła, no ale nagrywać trzeba. Natomiast, no słuchajcie, wsiada się do tego niezbyt wygodnie. Regulacji krzeseł, jak widać, nie ma żadnej. Z tym, że to auto jest tak skonstruowane, że ja nie wiem, jak oni to zrobili. Nieważne, czy jesteś wielki, gruby, jak ja na przykład, albo mały i szczuplutki, to tutaj po prostu się mieścisz, sięgasz do pedałów hamulca i gazu, sięgasz do kierownicy, kierownica malutka ze wspomaganiem, więc nie ma problemu. Wybierak do napędów, wybierak do skrzyni biegów i hamulec postojowy, bo skrzynia biegów tutaj, ciekawostka, nie ma parkingu. Tutaj jest R, czyli wsteczny, N jak luz, czyli neutral i drive, no jedynka, dwójka i drive. Koniec. Nie ma parkingu.
I co jeszcze mamy? Tu mamy nadmuch, ogrzewanie. Tu mamy wycieraczki. Czekajcie. Chodzą. O, chodzą.
Magic.
Ciekawe, czy jest ten. Jakoś tu się jeszcze powinna pompka być do wtryskiwacza, ale dobra, nie będziemy tego <laughs> rozwalać, bo auto, jak wiecie, nie jest nasze. Zresztą auto jest dzięki uprzejmości Tomkowi z Ram Factory, który nam to auto udostępnił, więc bardzo mu tutaj serdecznie dziękuję
Dziękuję.
Dziękujemy za wywiad.
Do widzenia. Do zobaczenia.
i pozdrawiam. Jest to jego prywatne auto, jego zabaweczka i gratuluję mu posiadania takiego auta, bo jest po prostu genialne. Choć jeszcze zobaczymy, no bo <clears throat> przepraszam, tu w kabinie więcej nie ma co oglądać. Chodźcie, zobaczymy do tyłu, do bagażnika. No, a tu mamy bagażnik. Czekajcie, czy ja wiem, jak to się otwiera?
A ja wiem.
Czy ja wiem, jak to się otwiera? A, bardzo prosto. Tu są takie zaczepy. Z jednej strony. Tutaj jest z drugiej strony. Wygięty, żeby się przypadkowo nie otworzył. I otwieramy.
Wow!
Proszę bardzo, możemy właśnie wsunąć tam rannego. To jest oczywiście materiał, który widać są paski, można zwinąć do góry, bo możemy przewozić sprzęt wojskowy, bo do tego służy, lub jak w tym przypadku, gdy auto jest prywatne, może służyć do zabawy, do wypadu na ryby, do wypadu na grzyby nie, bo grzyb się z auta nie zbiera, ale po prostu do wypadu w teren, który daje mnóstwo radochy. Teraz musimy to zamknąć. O. Pyk, pyk i zamknięte. Wielki hak, wielki zderzak. Co do kosztów, słuchajcie. Takie auto zarejestrowane już w Polsce to jest koszt około 150 tysięcy złotych.
To nie są tanie rzeczy.
Największym problemem to jest sprowadzenie takiego auta, gdyż to auto kupuje się przeważnie z licytacji bezpośrednio od wojska i to auto musi być, jak to się mówi, zdemilitaryzowane, potem musi być mu nadany numer WIN, bo auta wojskowe tego nie mają, muszą być wyrobione dokumenty i dopiero sprowadzone. Często, gęsto to auto stoi kilka ładnych miesięcy, nawet i rok czasu na parkingu celnym gdzieś w Stanach. Otóż Często te samochody miały na przykład wieżyczki strzelnicy, takie obrotnice na dachu zamontowane. To jest element militarny, który nie może być, więc to musi być zamontowane. Co więcej, Amerykanie stwierdzili, że dach to jest element militarny. Każdy HUMVEE, który przyjeżdża do Polski, czyli ten wojskowy Hummer, nie ma dachu, nie ma nawet drzwi.
To dobre jest.
Słuchajcie, drzwi to też. Drzwi. Ten już też. Zobaczcie. Opa. Ten HUMVEE już też nie ma drzwi.
A taki był ładny, amerykański, szkoda.
I właśnie gałęzie lecą do środka. I one tak przyjeżdżają. Bez drzwi, bez dachu, to wszystko trzeba dokupić osobno. Można to dokupić. Znowu czekamy na to trochę, więc jeżeli chcemy takie auto sprowadzić, musimy się uzbroić w cierpliwość i trochę gotówki. Natomiast czy warto? Na pewno warto, bo samochód jest genialny. Dobra, teraz musimy to... Ok, mamy klamkę. A słuchajcie, tutaj, nie wiem czy widzicie, to jest mocowanie pasów. To auto ma pasy. Widzicie, pasy bezwładnościowe. To jest taki uchwyt z jednej i z drugiej strony i są przymocowane pasy. No i drzwi. Drzwi, proszę bardzo, leciutkie, popatrzcie, te drzwi dwoma palcami podnoszę.
No.
Takie są leciutkie i przyjemne, więc w lecie śmiało możemy sobie drzwi ściągnąć i jeździć w terenie bez drzwi i łapać sobie błoto gdzie chcemy, na twarz też.
Jak pan nie masz nic inteligentnego do powiedzenia, to lepiej nie otwieraj pan paszczy.
Co, chyba najlepiej to by było, jakbyśmy się przejechali. Jeśli byście chcieli wiedzieć, ile to auto pali, nie mam pojęcia. I właściciel też nie ma pojęcia. Po prostu jak mu się kończy paliwo, to dolewa. Tutaj nigdy tego nie liczył, nigdy nie litrażował tego auta, żeby zalać i jechać 100 km, dlatego że to auto jak jeździ w terenie, wiadomo, te wartości są różne. Także myślę, że teraz posłuchajcie, jak ja go odpalę na zewnątrz, a potem zapraszam Was do środka i jedziemy na małą przejażdżkę. Bo jak widzicie, delikatnie zakręcił tylko rozrusznik i V8 w dieslu, coś, czego też nieczęsto się słyszy na polskich drogach. No po prostu przepięknie, przepięknie to gra. Moim zdaniem najlepiej to brzmi na wolnych obrotach, gdyż jak zaraz się przejedziemy w środku i się przekonacie, to już wcale tak fajnie nie jest.
Tak.
Spuszczamy ręczny do końca, wbijamy bieg do przodu i jedziemy. Jak słyszycie, jest dość głośno. W terenie to wiadomo, nikomu to nie przeszkadza. Aha, musimy zapalić światła jeszcze. Ok. Co mamy na wskaźnikach? Mamy ciśnienie oleju, paliwo, temperaturę w Fahrenheitach i ładowanie, czyli to, co najpotrzebniejsze. No i oczywiście prędkościomierz. Nic więcej w tym aucie nam nie jest potrzebne. My mamy wiedzieć, że to auto działa, że jest temperatura, że jest ładowanie. Koniec, wystarczy. Nie wiem, czy chcecie się przejechać po asfalcie, ale ja myślę, że lepiej jest delikatnie pojechać tym autem w teren. Oczywiście szyby mamy brudne, bo to auto stało jakiś czas, a nie jechaliśmy na myjnie, no bo po co? Ono ma urok swój, jak jest brudne i zaśnieżone. Ludzie sobie spacerują, nie będą zbyt szczęśliwi, że my tutaj jeździmy może, ale no trudno. Już po to jest droga, żeby sobie autem terenowym po niej pojeździć. Słuchajcie, zastanawiałem się, co wam powiedzieć, dla kogo jest ten samochód i dla wszystkich i dla nikogo. Na pewno dla fanatyków jazdy offroadowej to bez dwóch zdań. To jakby każdemu bym to auto polecał. Jest to lepsze niż tam jakiś Suzuki Samurai czy jakiś Jimny czy coś w tym stylu. Ale też może być równie dobrze, słuchajcie, na przykład dla rolnika. Zobaczcie teraz, wyjechaliśmy, piękną panoramę mamy tutaj okolicznych pól i wiosek. Jedziemy, kontrolujemy sobie, czy wszystko jest u nas ok, czy wszystko gra. Jak nam się skończy droga, kompletnie się tym nie będziemy przejmować, po prostu pojedziemy dalej i nie ma z tym żadnego problemu. Zresztą tutaj to, co tutaj jest, ciężko nazwać drogą. Ja na pewno swoim obniżonym autem bym tutaj nawet nie próbował wjechać. A tutaj jeszcze się zastanawiam, czy dodać gazu, czy sobie jechać z taką prędkością, jaką jadę, bo w niczym kompletnie nie mam tu żadnego problemu, żeby jechać, słuchajcie, i się nawet pobawić.
O, tutaj mamy troszkę bardziej błotnisty teren, ale no co tam. On po prostu będzie jechał. Ja nie przełączałem żadnych napędów tutaj, nic, żadnych blokad nie robiłem ani nic. Po prostu wbiłem drive i po prostu sobie jedziemy na małym gazie. I tam przejechaliśmy przez wielkie kałuże, błoto, teraz wjeżdżamy na głęboki, miękki, roztapiający się powoli śnieg. Nie ma żadnego problemu. Myślę, że gdybyśmy się zakopali, to po prostu zadzwonimy po Tomka, on weźmie drugiego Hummera i pokaże mi, jak z takiego miejsca powinienem wyjechać.
No w zasadzie to pan ma rację.
Ale wątpię, żeby do takiej sytuacji nawet u mnie całkowicie niedoświadczonego w terenie człowieka, żeby w takim aucie do takiej sytuacji doszło. To po prostu jest niemożliwe. Nie wiem, co by trzeba było zrobić, żeby to auto zakopać. W jak głęboki, nie wiem, wodę wjechać, albo pod jak ciężki, pod jak wielką górkę próbować podjechać. Nie mam pojęcia. Myślę, że tutaj zawrócę, bo pokazałem Wam cały sens, a nie znam tutaj tych dróg, że tak powiem, polnych, cały sens tego auta w terenie na takim krótkim przejeździe, a chcę jeszcze Wam pokazać to auto na asfalcie, żebyście mieli pełny obraz sytuacji. Jeśli chodzi o widoczność, szyby wszystkie są praktycznie pionowe, więc do przodu widzimy maskę, widzimy dokładnie, gdzie ta maska się kończy. Ten akurat model nie ma z przodu, bo jeszcze są takie metalowe wielkie zderzaki, ten akurat tego nie ma. Więc widzimy z przodu dokładnie, gdzie się auto kończy. Z tyłu, no przez tą płachtę, którą teraz mamy rozciągniętą, to niestety tyłu nie widać. W lusterkach no jesteśmy w stanie w lusterkach określić, gdzie to auto jest, natomiast całkowicie czujemy, co się dzieje zarówno z przednią, jak i z tylną osią. Gdzieś tam po drodze mieliśmy mały uślizg tylnej osi, bo było gdzieś pod górkę czy coś. Momentalnie to tutaj wszystko jest wyczuwalne, także to nie jest taki, jak to się mówi, typowy Amerykaniec, który pływa i tak dalej. Nie. Czujemy cały czas, panujemy nad samochodem i powiem Wam, że mimo, że wydaje się, że to są zwykłe taborety dosłownie, to na czym siedzimy, to tutaj w tym terenie wcale mi to nie przeszkadza. Jest całkiem, całkiem wygodnie. Głośno, bo jak widzicie, muszę mówić podniesionym głosem, bo sam siebie ledwo słyszę. Głośno, ale wygodnie i całkiem sympatycznie, jeśli chodzi o jazdę terenową.
No kurde. Piękna, piękna zabawka. Paweł niech żałuje, że nie mógł dzisiaj przyjechać i się razem ze mną tym autem pobawić.
I to jest kurwa skandal.
No cóż, czasami nasze obowiązki gdzieś nas wzywają do tego, żeby tak zrobić. Zobaczcie, teraz jakim przechyle jedziemy. Chcemy wyjechać na drogę? Nie ma problemu. Też damy radę. Po prostu jedziemy, bawimy się. Tutaj państwo z pieskiem sobie spacerują i mówią, wariaty, wzięli sobie amerykańskie auto i szaleją. O, wcale nie szalejemy, jedziemy naprawdę spokojnie. Myślę, że można by było przyszaleć, ale to zapraszam Was na kanał do Ram Factory. Oni tam już pokazywali możliwości HMMWV. Będę mówił HMMWV, dlatego że naprawdę tak ten samochód się nazywa, a nie Hummer, jak wiele osób mówi. Chociaż potoczna nazwa, jak się przyjęło, tak samo jak na ciężarówki duże, dalekobieżne, mówi się, że to są tiry. Dobra, jedziemy jeszcze kawałeczek tutaj po śniegu i zaraz wyjedziemy na drogę asfaltową. Zresztą w miejscu, i znowu tutaj pozdrawiam Ram Factory, w miejscu, gdzie Ram Factory nagrywa często gęsto swoje filmy. Przejedziemy kawałek drogą asfaltową. <clears throat> Zobaczycie, jak to jest na asfalcie. Nie wiem, czy usłyszycie wtedy, jak będę chciał coś do Was powiedzieć. A gdy rozwiniemy troszkę większą prędkość, to po prostu słyszalność może mocno nam spaść. I mamy w tej chwili 60 na godzinę. Jak odpuściłem z gazu, to mnie słychać i można rozmawiać. Natomiast gdy gaz jest wciśnięty, że się tak wyrażę, w podłogę, on się rozpędza jednostajnie, jest to ruch jednostajnie przyspieszony, to pamiętamy tam chyba z fizyki bodajże.
Poleciałeś.
Fakt, poleciałem.
I tyle można powiedzieć o przyspieszeniu tego auta. Przyspiesza. Przyspiesza, hamuje, daje sobie radę w terenie. Ale tak jak mówiłem, w tym aucie nie chodzi o prędkość, w tym aucie nie chodzi o to, żeby cię, nie wiem, ścigać na 1/4 mili. Chociaż znowu Tomek z Bartkiem z Ram Factory kiedyś na jednym zlocie zrobili takie wyścigi na 1/4 mili dwoma Hummerami, dwoma HMMWV wojskowymi. Nie wiem, ile czasu im to zajęło, czy stopery miały aż tak daleką podziałkę, ale zrobili taką. No i słuchajcie, teraz tutaj mamy nawrotkę.
No i co się okazuje? Popatrzcie, jest nawrotka i jest wysoki krawężnik. Skręt jest trochę słaby, ale co mnie to interesuje? Po prostu najeżdżam na chodnik, zjeżdżam z chodnika i nawróciłem. Jadę dalej. No i co na pewno muszę Wam powiedzieć, tutaj jak dzisiaj nagrywamy, chodzi trochę ludzi, bo pogoda jest piękne słońce, mimo że jest mroźno, to auto przykuwa wzrok każdego jednego przechodnia, każdego jednego. To jest to jednak auto dosyć niespotykane i nietypowe na polskich drogach, więc jak najbardziej ma prawo przykuwać wzrok.
To niemożliwe.
Dobra, zaparkujemy, spotykamy się na zewnątrz w troszkę bardziej przyjaznych warunkach. Podsumowując, HMMWV to genialny samochód produkowany przez 30, 40 lat, 30 parę,
Ile?
który sprawdza się od lat w warunkach bojowych, a teraz też możemy go kupić prywatnie i może nam się sprawdzać w warunkach, jakie tylko sobie wymyślimy. Jeżeli ktoś będzie chciał nim jeździć na co dzień, dojeżdżać do pracy albo jeździć do Biedronki na zakupy, też może to zrobić. Chociaż wymaga to kilku przeróbek, bo na przykład ciężko jest to auto zamknąć przy tych drzwiach. To auto fabrycznie nie ma też stacyjki. Trzeba tą stacyjkę dorabiać sobie, jeżeli już to auto mamy w Polsce i do prywatnego użytku. Natomiast genialne auto. Moim zdaniem warte swojej ceny, nie niskiej, ale jeżeli Was na to stać, ja zachęcam do kupna.
Sobie nie życzę takich drogich prezentów dostawać.
Super sprawa, super zabawa. A my się widzimy w następnym odcinku. Co będzie w następnym odcinku, tego Wam jeszcze nie powiem, bo mam umówionych parę samochodów, a nie wiem gdzie, z kim pierwsze się spotkam. Jeszcze muszę Wam powiedzieć, bo możecie się zastanawiać, co to jest. Otóż to jest lampka do jazdy nocą. Ona ma takie zasłonięte tutaj światełko, które świeci właściwie tylko w dół, ale oświetla. Uwierzcie mi, ono w nocy oświetla na tyle, że gdy jedziemy w pełnej ciemności, w pełnym tak zwanym zaciemnieniu, w warunkach bojowych, będziemy widzieć tyle, co potrzebujemy, ale nie będziemy rozświetleni dookoła wszystkimi światłami, Nie będziemy po prostu widocznym celem. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was serdecznie. Ach, nie zapomnijcie dać lajka, subskrypcję. Wrzućcie komentarz, co Wy sądzicie o HUMVEE i czy Wy byście takim autem jeździli, czy wybraliście by go na przykład zamiast najbardziej popularnego chyba Pajero, Samuraja, czy nawet Jeepa Wranglera do upalania w terenie. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!